Zaczyna się.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. I po raz któryś zapraszam na kolejny odcinek serialu Planeta Singli. Tym razem będzie to odcinek trzeci.
Jedziemy się ohajtać.
Prowadzę.
Była część pierwsza.
Poznali się w walentynkowy wieczór.
Cześć.
On słynny showman, ona nauczycielka muzyki.
Była część druga.
Ona kocha jego.
Gówno prawda!
Czy dorosłego faceta!
On kocha ją.
Ty chcesz jakiegoś pieprzonego Zawiszy, kurwa, czarnego na koniu białym!
Aż serce rośnie.
Tym razem mamy weselisko, czyli tępe buraki z Warszawy jadą na sielską wiochę. Odkrywcze bardzo i jakże zabawne.
To jest wesele na wsi, a nie Fashion Week w Mediolanie.
Może to nie był najlepszy pomysł, żeby wszystko załatwiał Marcel.
Olu, kochanie, odebrałaś obrączki?
Yy, tak, właśnie na nie patrzę, są boskie, muszę kończyć pa.
Cześć, mamo.
Witaj, synu.
Nie, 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 nie był dla mnie ojcem, odkąd skończyłem dziewięć lat! Co ja ci zrobiłem w ogóle?
Gdybym chciał, to też bym prysnął do Warszawy. Zarabiał na życie opowiadaniem kawałów.
Jakie grzechy chciałbyś dziś wyznać?
A ile mamy czasu?
Ania, kochanie, przepraszam cię, wszystko się jakoś wymknęło.
Co to ma być? Wesele czy stypa? Może jakaś muzyka, co?
Po krótkiej przerwie będziemy kontynuować, także...
Ale ty jeszcze możesz zmienić zdanie. Uciekniemy stąd razem.
W której rodzinie nie ma problemu.
Ty na wesele?
Córka przyjaciółki panny młodej.
To może byśmy razem...
Ale wiesz, my jesteśmy z zupełnie dwóch różnych światów.
A teraz ocena filmu Planeta Singli trzy. Jest lepiej niż w części drugiej, choć o to nie trudno.
Bananowy jest po prostu żywot mój. I chuj.
Szanuję artystów.
No.
Medytujący Karolak bez gaci, jego korzeń i drzewo będą mi, <laughs> będą mi się śniły po nocach.
A może nie tylko w kominku uda nam się dzisiaj rozpalić.
Głowa mnie strasznie boli.
Kochanie, ciebie boli głowa od dwóch miesięcy.
Znakomita Danuta Stenka, choć mam wrażenie, że jakby grała trochę w innym, takim bardzo poważnym filmie.
A jego ojciec będzie na ślubie?
Pewnie o nim nawet nie wie.
Teraz już będzie na pewno ocena, czyli Planeta Singli trzy jest na pięć. pięć w skali kinomaniaka, pięć na dziesięć możliwych, czyli słowami, że tak rzeknę, można obejrzeć.
To jest totalna katastrofa.
Muszę cię przygotować do nowego życia. Chcę być świadkiem, jak...
Tatuś, proszę cię, nie pierdol.
Nie chcę mi się o tym gadać.